Być może powinienem przeczytać teraz oświadczenie albo opowiedzieć o swojej książce, ale pomyślałem sobie, że ciekawszym będzie, jeśli przeczytam jej fragmenty. Można ją jeszcze kupić przez dwadzieścia cztery godziny na platformie. Wspieram to. Książka jest trochę grubsza niż pierwotnie zakładałem. Ma dwieście pięćdziesiąt sześć stron. Dużo obrazków. Szkoda było mi ich wyrzucać. Jutro kończy się zbiórka. No i dla wszystkich, którzy zaufali mi i wspomogli, książka będzie ciut tańsza. Potem jeszcze do dziesiątego grudnia będzie ją można zamawiać. Dlaczego do dziesiątego grudnia? dziesiątego grudnia książkę oddaję do drukarni. Tego samego dnia w warszawskiej Desie odbędzie się aukcja rysunków Juliusza Kossaka, zaginionych rysunków Juliusza Kossaka do Ogniem i Mieczem Henryka Sienkiewicza. Tych rysunków, które hrabia Dunin-Borkowski kiedyś wywiózł za granicę, ostatnio się one znalazły i mają kosztować podobno półtora miliona złotych. To jest cykl ilustracyjny i w swojej książce też o nich piszę. Kilka zdań. Nie za dużo. W każdym razie do dziesiątego można będzie jeszcze książkę zamówić. Trochę drożej. Nie za bardzo, ale drożej. No i tak, w ogóle o czym, o czym jest ta książka? Hmm. Mógłbym odpowiedzieć tak, ja ją tylko napisałem. Ona jest o, o komiksach, o obrazkach, o dziennikarzach, o literaturze, o tym, jak to jest się zanurzyć w dziewiętnastym wieku i w ogóle nie wiedzieć przez pół roku, prawie nic nie wiedzieć, co się dookoła nas dzieje. To, to fascynująca podróż. Starałem się ją opisać w miarę przystępnie, w, w miarę ciekawie. Dużo faktów, trochę anegdot, bardzo wiele o artystach, trochę o ludziach, którzy im pomagali, czyli o wydawcach.
Trochę kontekstu politycznego, trochę społecznego, bardzo dużo kulturowego, przede wszystkim literackiego. No dobrze, to nie przedłużając, ja Państwa zapraszam do wysłuchania fragmentów rozmaitych gatunków szarańczy, czyli książce o komiksie dziewiętnastowiecznym w Polsce i nie tylko.
Rozdział szósty. Wielki reżyser Alfred Hitchcock zwykł mawiać, że powinno się zaczynać od trzęsienia ziemi, a redaktor naczelny Wędrowca, Władysław Ludwik Anczyc, zdaje się, że antycypował jego teorię. W jednym z numerów prowadzonych przez siebie magazynu, w dziale humorystyka, zamieścił opowiadanie fantastyczne. To filozoficzna antyutopia, historia właściciela plantacji niewolników na południu, który ginąc w wojnie secesyjnej, już jako byt astralny podróżuje przez kilkanaście stuleci między planetami Układu Słonecznego, aby ostatecznie trafić na Ziemię. Cyberpunkowe społeczeństwo z jednej strony jest niezwykle postępowe, lecz z drugiej poddane szeregowi urzędowych zakazów i tabu, wyzwolone, lecz i zarazem zniewolone przez technikę i postęp. Autor zarówno tekstu, jak i towarzyszącego mu cyklu rysunków pozostają anonimowi. Pisarz, a za nim ilustrator wprowadzają hukoloty, wzloty napowietrzne, kreują metropolię Pantopolis, nad którą szybują, niczym w futurystycznej dystopii Fritza Langa, powietrzne statki. Te na swój sposób gnostyckie obrazowanie świata przyszłości to po prostu wizje postaci Mastologa. Jest w nich bardzo wiele z nieokiełznanej wyobraźni Jonathana Swifta, jest też zapowiedź książek Nowy Wspaniały Świat i My. Zaś rysunki tworzą swoisty, futurystyczny i wyprzedzający swoje czasy komiks.
Rozdział siódmy. Ilustracje do boskiej komedii Gustawa Doré powstawały w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem i zanim wzbudziły zainteresowanie Tygodnika Ilustrowanego, pojawiły się już na łamach konkurencyjnych Kłosów. Nie znaczy to jednak, że flagowy okręt koncernu Józefa Ungra pozbawiony został tej niezwykłej makabreski w stylu francuskiego mistrza. Już w sześćdziesiątym drugim roku w największym polskim czasopiśmie ilustrowanym wydrukowano serię tak niezwykłą, że trzeba na nią spojrzeć nie tylko jako na zjawisko artystyczne, ale fenomen z gruntu społeczny. Zaskakujące jest już samo nazwisko autora – Juliusz Kossak, malarz kojarzony ze scenami batalistycznymi i umiejętnością kreślenia na płótnie końskich sylwetek. Rysownik znany z Tygodnika Ilustrowanego dzięki cyklowi Dawne ubiory i uzbrojenia. Słowem, to twórca pozostający w zbiorowej wyobraźni jako jeden z bardziej utalentowanych reprezentantów realizmu historycznego. Nietypowość, a nawet nieziemskość jego realizacji jest świadectwem następnego ciekawego zjawiska. Artyści znani szerszej publiczności tylko dzięki nobliwym, poprawnym dziełom, ukazującym heroiczną i tragiczną przeszłość narodu. Ci biegli portreciści, malarze scen świętych, tudzież realistycznych widoków prowincji, słynnych zabytków oraz pięknych krajobrazów. Otóż ci twórcy na gazetowych stronach ujawniali inne zgoła skłonności swego talentu. Niezwykłe i nader interesujące. Przywołany już Kossak zilustrował podanie o czarnoksiężniku Twardowskim. To jeden z najbardziej niezwykłych w swym surrealizmie i zaczerpniętej jakby wprost z kart powieści Edgara Allana Poe lub Horacjusza Walpola i atmosferze pełnej mrocznych symboli i grozy. Jest tu i krzyż na rozstajach dróg, zapadający się wśród chmur księżyc, niczym z filmów niemieckiego ekspresjonizmu. Są czaszki pod stopami w scenie podpisywania cyrografu, jest Twardowski na olbrzymim nieziemskim kogucie, a w scenie porwania do piekieł olbrzymi, nietoperzowaty szatan, niczym ze słynnego cyklu Gdy rozum śpi Franciska Goi. Są stada jego mniejszych braci szybujące nad mroczną wieżą zwieńczoną posągiem gargulca. Jest tu klimat Doré, choć nic nie wiemy o znajomości jego rycin przez Kossaka w chwili ich tworzenia.
Jest tu ten groźny symbolizm, a w tłumie szlachty i chłopstwa odnajdujemy fizjonomie nieomal boszowskie. To jedna z najoryginalniejszych serii rysunkowych w historii Tygodnika Ilustrowanego. Niepodrabialna i nigdy niepowtórzona. Dla rozwoju i kształtowania się form komiksowych bardzo ważna data to tysiąc siedemset siedemdziesiąty trzeci rok. Daniel Chodowiecki porzucił już lata temu karierę kupiecką, którą z powodzeniem prowadził jego ojciec. Przestał już być kopistą i rysownikiem niewielkich fuch na zlecenie słynniejszych kolegów, a wszedł w skórę popularnego ilustratora, którego prace były, jak twierdzili współcześni, bardzo często o wiele lepsze niż teksty literackie, które nimi ubarwiał. Rok po pierwszym rozbiorze Polski postanowił odwiedzić, po prawie trzydziestoletniej nieobecności, starą matkę w rodzinnym Gdańsku. Anegdota głosi, że drogę przebył konno, cały czas rysując, a lejce trzymał w zębach. Popularny pod koniec osiemnastego stulecia gatunek literacki, czyli opis podróży, zmienił w opis podróży w rysunkach. Na stu ośmiu rycinach odnajdujemy socjologiczny portret miasta. Jego symfonię w wielu odsłonach. Odbiorcy docenili w pełni kunszt Chodowieckiego dopiero sto lat później, gdy ukazało się piękne, krytyczne wydanie jego podróży z Berlina do Gdańska, opublikowane ze wstępem Wolfganga von Ettingena, późniejszego biografa artysty, w cenie aż trzydziestu marek. Wydanie niemieckie zostało skonstruowane w następujący sposób. Najpierw znajduje się tam opis sytuacji znajdującej się na rysunku. Opis prawdopodobnie według pamiętnika Chodowieckiego, spisanego po francusku, którego rękopis przechowywała wdowa po lekarzu Rosenbergu, prawnuczka artysty. Następnie odnajdujemy rysunek, który układa się w sekwencję narracyjną.
Całą opowieść rozpoczyna pożegnanie z rodziną, później widzimy artystę w wesołej rozmowie z towarzyszem podróży, następnie na promie przekraczającym Odrę, potem na ulicy miasteczka Pyrzowice, a jak dowiadujemy się z opisu, u kowala, który musi podkuć konia gubiącego podkowy. Potem trafiamy wraz z autorem do dość podrzędnej karczmy na nocleg. Niecodziennym zabiegiem narracyjnym jest fakt, że artysta jako autor uczynił zarazem bohaterem i przedmiotem rysunków samego siebie. Wzmacnia to wymowę autobiograficzną samego komiksu. Podróż z Berlina do Gdańska, trwająca dwa miesiące, jest poza walorami artystycznymi niezwykłą kopalnią wiedzy i utworem pełnym obserwacji etnograficznych, architektonicznych i obyczajowych. Gdyby przez przypadek ktoś szukał scenografii filmowej obejmującej kaszubskie wsie, wygląd drogi prowadzącej z Oliwy do Gdańska, czy przydrożnych zajazdów i dworków, dzieło Chodowieckiego będzie idealną inspiracją. Na pograniczu dwóch światów, książkowego albumu i drukowanej prasy, zaistniał pewien pełnoprawny artysta polskiego komiksu, Jan Nepomucen Lewicki. Człowiek o pięciu różnych datach urodzenia, rysownik, który przyszedł na świat w czterech różnych miastach, od Krakowa przez Sandomierz, Świętokrzyską prowincję aż do Warszawy. Wreszcie człowiek studiujący równolegle na kilku kierunkach u całkiem różnych wykładowców. Ten fantasta i mimowolny twórca własnej legendy, piekielny miłośnik szczegółu, otwierający w życiu kilkanaście interesów, które dość, do, dość dobrze prosperowały i dość szybko bankrutowały, ten litograf, redaktor poczytnego dziennika, pasjonat fotografii, wreszcie kartograf i laureat najwyższego odznaczenia portugalskiego, był w dodatku ilustratorem jednej z najbardziej niesamowitych i wspaniale mitotwórczych książek polskiej literatury, czyli Pamiętników Jana Chryzostoma Paska.
Pasek swe wspomnienia zaczął już spisywać, podobno, po powrocie z dwunastoletniej wojny, u boku ponętnej wdówki, właścicielki majątku Olszówka, niedaleko Jędrzejowa. Gdy zestawimy te dwie postaci, Lewickiego i Paska, wyłania nam się portret barona Hieronima Karla Friedricha von Münchhausena. Podróż trzecia. Nad modrą rzeką Atramentu. Krajobraz wpływów i inspiracji polskich rysowników, ale przecież zarazem i wydawców, bo przecież bez ich kapitału, jak mawiał Napoleon, nic by się nie zdarzyło. Otóż ten krajobraz nie ograniczał się tylko do Francji, gdzie bardzo wielu z nich nie tylko mieszkało przez pewien czas, ale nawet wydawało albumy komiksowe. Czy wreszcie Anglii, skąd dość chętnie sprowadzano prasę. Ale ten krajobraz trafiał również do Portugalii, państw Beneluxu, Włoch, wreszcie państw niemieckojęzycznych, bliskich nie tylko geograficznie, ale i kulturowo. To przecież właśnie tam bardzo często trafiali utalentowani artyści, dzięki stypendiom prywatnym, ale, i o tym nie zapominajmy, również dotacjom rządów Prus i Austrii. Niemieccy wydawcy bardzo szybko przyswoili sobie angielską i francuską lekcję o czasopismach ilustrowanych i już w połowie lat czterdziestych zakładali gazety z taką samą nowoczesną winietą, układem trzech kolumn tekstu, licznymi drzeworytami i obowiązkowym komiksem lub nawet kilkoma na ostatniej stronie. Te komiksy najpierw liczyły kilka kadrów, później drukowano je w odcinkach połączonych przez postać głównego bohatera. W Monachium w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku Kaspar Braun, rysownik i malarz, wszedł w spółkę z Friedrichem Schneiderem i zaczął wydawać magazyn Fliegende Blätter.
Braun odpowiadał za warstwę ilustracyjną, ale pierwsze najciekawsze komiksy wychodzą spod ręki Franka von Pocciego, z pochodzenia hrabiego, a z zamiłowania rysownika, który kreuje postać bohatera konsekwentnie antypatycznego, który osiąga sukcesy sprytem, małymi kłamstwami, zgrabnie ubranym świństewkiem. Taki jest bardzo ekspresyjnie oddany kapitan Werner. Braun koncentrował się raczej na historyjkach z bardziej rozbudowanym tekstem, który dostarczał mu Schneider, a jedną z bardziej charakterystycznych postaci, którą wymyślił, był baron Eisele, wręcz z nieodłącznym totumfackim Bajzele, na marginesie doktorem nauk wszelkich. Czytelnikom, których w pewnym momencie tytuł miał piętnaście tysięcy, najbardziej podobały się satyryczne ataki na moralność i cokolwiek sztuczny kodeks burżuazji bawarskiej i pruskiej. Dopóki rysownicy nie atakowali otwarcie władzy monarchów i książąt, nie wtrącano się zbytnio do ich radosnej, ale cokolwiek makabrycznej twórczości. Największym sukcesem Brauna jako wydawcy było umożliwienie prasowego debiutu Wilhelmowi Buschowi. I z całego oceanu prasy obrazkowej, w tym względzie Niemcy znacznie wyprzedzili Polskę, trzeba powiedzieć, że wpływy lipskie, monachijskie i berlińskie w znacznym stopniu umożliwiły powstanie nie tylko tygodnika ilustrowanego, ale również Kłosów, Wędrowca i Biesiady Literackiej.